W przedszkolach Spektrum w sytuacji trudności, jakie napotykają rodziny, trudności małżeńskich, rodzicielskich, trudności życiowych po prostu. Oczywiście nasi specjaliści są do dyspozycji także dla rodziców, nie tylko dla dzieci. Jeśli jest potrzeba konsultacji psychologicznej czy konsultacji prawnej, to jak najbardziej e, organizujemy rodzicom e, także takie wsparcie. Wiemy, jak szalenie ważną rolę pełni w rozwoju dziecka i w tych postępach terapeutycznych, jaką pełnią rodzice, dlatego zawsze dużą uwagę przykładamy na rodzicach, ponieważ chcemy, żeby byli silni, mocni, żeby było dobrze, ponieważ wtedy zobaczymy postępy rozwojowe u dzieci. Oczywiście terapia jest również szalenie ważna, ale rodzic jest bardzo, bardzo ważny.